Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Dzisiaj Bóg chciałby mówić do Ciebie o historii Łazarza i ja tutaj powiem po prostu kilka punktów, czego możemy nauczyć się z tej historii. Tak w totalnym skrócie, jeżeli jej nie znasz, to Łazarz był przyjacielem Jezusa, Jezus go dobrze znał oraz jego rodzinę i w pewnym momencie zachorował. Jego rodzina dała znać Jezusowi, że zachorował, licząc na to, że przyjdzie Jezus i uzdrowi go, bo wiedzieli już bardzo dobrze o tym, że uzdrawia i dokonuje bardzo wielu innych cudów. Natomiast Jezus celowo został tam, gdzie był i przyszedł do Łazarza, gdy ten już był 4 dni w grobie. I kiedy większość pewnie już zwątpiła w jakikolwiek cud, tutaj też widzimy, jak zachowuje się Marta i Maria, siostry Łazarza, to to, co widzimy w ich zachowaniu, to to, że w pewien sposób są rozczarowane, ale dalej ufają Bogu, dalej ufają Jezusowi, choć nie spodziewają się, że cokolwiek się już tutaj wydarzy. Myślą, że po prostu tak najwyraźniej miało być. I pierwsza rzecz, której możemy nauczyć się z tej historii, to to, że Bóg potrafi wskrzesić to, co my uznaliśmy za martwe. Często w naszym życiu mamy takie rzeczy, które uważamy już, że już nic się z nimi nie da zrobić. Że może jeszcze miesiąc temu coś by się dało, ale teraz już nie. Że Bóg nie zareagował wtedy i to znaczy, że trzeba się z tym pogodzić i że to już jest koniec. Ale to, czego możemy nauczyć się z tej historii, to właśnie to, że bardzo często Bóg właśnie w takich momentach, kiedy my już praktycznie straciliśmy nadzieję, że cokolwiek się wydarzy, albo wydaje nam się, że to już jest absolutnie niemożliwe, że ma się coś wydarzyć, wtedy właśnie działa. Bóg robi tak między innymi po to, żeby wzmocnić naszą wiarę, żebyśmy zrozumieli, jak niesamowicie On potrafi działać. Bo w historii o Łazarzu, gdyby Jezus uzdrowił Łazarza, kiedy jeszcze był chory i żywy, to nie byłoby to dużym zaskoczeniem. Ludzie się tego spodziewali, oczekiwali tego. W tamtych czasach wierzono, że dusza jeszcze około 3 dni po śmierci porusza się mniej więcej w okolicy ciała, czyli gdzieś tam jeszcze przebywa niedaleko. Natomiast po 3 dniach już totalnie znika gdzieś w zaświatach i już wtedy nie ma szans, żeby mogła być wskrzeszona. Jezus pojawia się, gdy Łazarz leży 4 dni w grobie, czyli to już jest ten moment, kiedy oni prawdopodobnie mieli coś takiego w głowie, że no już jego dusza, już jej tu nie ma. I Jezus wskrzeszał wcześniej zmarłych, ale nie trwało to aż tylu dni. Dlatego tym bardziej ten cud był totalnym zaskoczeniem dla wszystkich. I to, co się też wydarzyło, oczywiście wzmocniło wiarę sióstr, ale też miało wpływ na ludzi dookoła. Możemy tu przeczytać: Wielu więc Żydów, którzy przyszli do Marii i widzieli to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Lecz niektórzy z nich odeszli do faryzeuszy i powiedzieli im, co Jezus uczynił. I to jest kolejna rzecz, której się możemy tutaj nauczyć, że cud, którego Bóg dokonuje, ma ogromny wpływ na nasze otoczenie. Kiedy jakaś twoja sytuacja w twoim życiu wydaje się już totalnie martwa i wydaje ci się, że już nie da się nic z tym zrobić, są dookoła ciebie ludzie, którzy też tak już myślą, to kiedy Bóg dotyka tej sytuacji i zmienia ją całkowicie, to nie ma wpływu tylko na ciebie, ale też ma ogromny wpływ na tych ludzi. Bardzo często jest tak, że dzięki temu, że wytrzymałeś w taki długi czas i pozwoliłeś Bogu zadziałać w tym konkretnym momencie, nie poddałeś się wcześniej, nie poddałaś się wcześniej, będzie miało to ogromny wpływ na innych ludzi. Bardzo możliwe, że dzięki temu ludzie przyjdą do Jezusa. Ale w tej historii też widzimy, że są ludzie, którzy zareagowali totalnie przeciwnie. Poszli się poskarżyć do faryzeuszy. To, czego też się możemy nauczyć, że nawet jeżeli Bóg dokonuje naprawdę niesamowitych cudów, to dalej będą ludzie, którzy nie będą chcieli uwierzyć. Dalej będą ludzie, którzy będą woleli trzymać się swojej wersji, którzy nie będą chcieli się przemienić. I to też jest normalne. I to też może nas w jakiś sposób przygotować. Nawet jeżeli w naszym życiu dokona się absolutnie niesamowity cud, to dalej mogą być ludzie, którzy w niego nie uwierzą, albo dalej będą ludzie, którzy będą się z ciebie śmiać, pomimo tego, że to zobaczą. I nie ma co się tym przejmować, bo tak jak w tej historii, jeżeli zobaczyli wychodzącego z grobu martwego wcześniej człowieka i dalej nie zrobiło to na nich na tyle wrażenia, żeby żyć z Jezusem, to nie powinno nas dziwić, że czasami jakiś taki mniej może spektakularny cud też na ludzi aż tak bardzo nie zadziała. Natomiast to, co też widzimy, że oni poszli się poskarżyć do faryzeuszy, licząc na to, że w ten sposób jakoś zatrzymają Jezusa, że w ten sposób jakoś sprawią, że On przestanie dokonywać tych cudów, że przestanie działać jakoś. Ale to, co im wyszło, to totalnie przeciwny efekt. Im bardziej próbowali go zatrzymać, tym więcej ludzi się o nim dowiadywało. W naszym życiu też często tak jest. Jeżeli żyjemy blisko z Bogiem i ktoś będzie przeciwko nam i będzie próbował w jakiś sposób nam zaszkodzić, Bóg tego użyje też dla swojej chwały. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób zaplanować czegoś przeciwko Bogu i żeby nam to wyszło. Diabłu to nie wyjdzie, demonom to nie wychodzi i nam ludziom też to nigdy nie wyjdzie. Kolejną rzeczą, jaką się możemy nauczyć z tej historii, to to, że Bóg widzi rzeczy takimi, jakimi będą tak naprawdę. Dlatego Jezus nie wyglądał na zbyt zestresowanego, kiedy szedł do Łazarza.
I na spokojnie poczekał właśnie te kilka dni, żeby dopiero tam dojść. Dlatego na spokojnie rozmawiał z siostrami Łazarza, bo on znał efekt końcowy. W naszym życiu też Bóg zna efekt końcowy. To my jesteśmy przerażeni, bo my widzimy tylko to, co jest teraz i na dodatek widzimy tylko to, co nam się wydaje. Często nawet to, co jest teraz, nie potrafimy tego zobaczyć tak naprawdę, czym to jest. A Bóg nie tylko widzi to, czym to jest teraz, ale też widzi to, do czego to doprowadzi i czym to będzie w przyszłości. Dlatego jeśli mówi nam, że mamy się nie martwić i że wszystko będzie dobrze, to naprawdę możemy Mu zaufać. My widzimy tylko mały wycinek tego, co jest. Bóg widzi wszystko z góry. Bóg dokładnie wie, co się wydarzy. I te wszystkie opóźnienia nie są zaprzeczeniem Bożej miłości. To, że w naszym życiu też są pewne opóźnienia, przynajmniej nam się tak wydaje, że to są opóźnienia, to nie wynika z tego, że Bóg jakoś cię kara. To jest część Bożego planu. Jezus dobrze o tym wiedział, że należy wykonywać Bożą wolę, a nie ludzką, bo nic nie jest bez przyczyny i wszystko musi się wydarzyć w odpowiednim czasie i miejscu. I to, czego też się możemy nauczyć z tej historii, że często najgorsze w niej są nasze wyobrażenia o tym, co mogłoby być, jak mogło się to wydarzyć, gdyby to było wcześniej, gdyby to było później, gdyby się coś, gdyby ogólnie. I tutaj w tej historii też to widzimy, że Marta czy Maria mówią Jezusowi, że gdybyś przyszedł wcześniej, to on by żył. Ludzie dookoła też mówili, że skoro uzdrawiał innych, dlaczego nie przyszedł uzdrowić jego? Pewnie w ich głowach było właśnie ten najgorszy scenariusz. Ale ten najgorszy scenariusz się nie spełnił. Wydawało im się, że najlepszy możliwy scenariusz byłby wtedy, gdyby Jezus pojawił się w momencie choroby Łazarza i go uzdrowił. Natomiast to nie był najlepszy możliwy scenariusz. Najlepszy możliwy scenariusz był właśnie ten, który się wydarzył, bo Bóg go zaplanował. I tak jest też w naszym życiu. Nam się wydaje, że Bóg mógł zrobić coś inaczej i wtedy byłoby super. Może my mogliśmy zrobić coś inaczej i byłoby super. A jako że to się nie stało, to teraz będzie już źle i niedobrze i musimy się pogodzić z tym, z tą porażką. Ale tak naprawdę możliwe, że wcale tu nie było żadnej porażki. Bóg ma nad wszystkim kontrolę. Bóg niczego nie przeoczył. Jeżeli ci ludzie, którzy nie uwierzyli Jezusowi, wcale nie popsuli Bożego planu, tylko jeszcze bardziej go wzmocnili, bo jeszcze więcej ludzi się dowiedziało o Jezusie. Tym bardziej ci, którzy go kochają, nie mogą zepsuć Bożego planu. Często nam się tak wydaje, że możemy, ale to jest tak naprawdę całkiem spora arogancja tak myśleć, bo jeżeli taki zwykły człowieczek jak my mógłby zepsuć tak łatwo Boży plan, to Bóg nie byłby wszechpotężny i wszechmocny. A Bóg jest wszechpotężny i wszechmocny. I dlatego tym bardziej możemy zaufać Bogu, że Bóg ma nad wszystkim kontrolę. I to, co też tu widzimy, że Bóg widział łzy sióstr Łazarza i sam też zapłakał.
To oznacza, że Bóg jest współczujący, to oznacza, że Bóg widzi Twoje łzy też i też jest Mu przykro, gdy płaczesz i też chce Cię pocieszyć. Bóg pamięta wszystkie Twoje łzy i dotykają Go i działa, by je osuszyć. Więc co my tutaj sami możemy zrobić? To, co możemy zrobić, to wierzyć. Wiara ma tutaj znaczenie. I podejrzewam, że nawet gdyby jego siostry nie wierzyły, to i tak to by się wydarzyło, ponieważ jeżeli Bóg coś powie, to zawsze dotrzymuje słowa. Natomiast ta wiara powoduje, że my współpracujemy z Bogiem, że razem z Nim działamy. Mamy w ten sposób udział w tym danym cudzie. Często nie musimy nic więcej robić, oprócz tego, żeby zaufać Bogu, że będzie dobrze. I warto to robić chociażby z tego powodu, że gdy już dojdzie do tego cudu, to będziesz w pewien sposób też z siebie zadowolony, że dałeś radę wierzyć do samego końca, że też wykonałeś to, co mogłeś, wykonałaś to, co mogłaś, tak dobrze, jak tylko się dało. I nie chodzi o to, że my w trakcie nie popełnimy jakichś błędów. I wiadomo, że gdzieś po drodze na pewno będziemy mieć takie momenty niewiary, takie momenty załamania, bo diabeł cały czas gdzieś pracuje dookoła i chce, żebyśmy je mieli. Ale nie chodzi o to, żeby też się na nich skupiać i z tego powodu mieć ogromne wyrzuty sumienia, tylko żeby z powrotem wrócić do tego, okej, znowu walczę o tą wiarę, znowu pamiętam, że będzie dobrze. Bóg nie chce też, żebyśmy byli w takim stanie winy i wstydu. Bóg chce, żebyśmy byli Jego uczniami. To, że będziesz przeżywał to, że ci coś tam nie wyszło, nie spowoduje, że będziesz się jakoś dużo lepiej uczył. Dobrze jest przeprosić Boga, dobrze jest zrozumieć swój błąd, ale potem przypomnieć sobie, że my tu się uczymy i Bóg wie, że my się uczymy. Bóg nie nazywałby nas uczniami, gdyby myślał, że my już wszystko będziemy wiedzieć i nigdy nie będziemy popełniać błędów. Bo każdy uczeń popełnia błąd i każdy student popełnia błąd. Pamiętajmy, że Jezus jest zmartwychwstaniem i życiem. I nie chodzi tylko o to, że pójdziemy do nieba w pewnym momencie, jeżeli będziemy żyć z Nim tutaj, teraz, ale chodzi też o to, że On ma wpływ na różne nasze aspekty życia i w różnych naszych aspektach życia może dokonywać zmartwychwstania, może dawać zmartwychwstanie i życie. Więc z tym Cię zostawiam. Pamiętaj, wszystkie próby wiary i wszystkie opóźnienia nie są zaprzeczeniem Bożej miłości. To jest tylko część Bożego planu. Dziękuję Ci za dziś. Jeśli coś z tego wyciągnęłaś, wyciągnąłeś, zostaw lajka, daj komentarz. Życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem i do zobaczenia.